Nie wszyscy mogą liczyć na wsparcie bogatych rodziców, którzy opłacą ukończenie studiów nawet przez niezbyt zdolne dzieci. Wiele osób nie może nawet odpocząć w lecie, bo musi ciężko pracować, by zarobić na kolejny rok nauki. Tacy ludzie wiedzą, jak pracować i osiągać sukcesy. Oczywiście dzięki swojemu uporowi i wytrwałości. Walter Carr, student z Homewood w amerykańskim stanie Alabama, po ukończeniu trzeciego roku studiów zdecydował, że musi znaleźć pracę na lato. Nie od razu, ale udało mu się zdobyć pracę przy rozładunkach i załadunkach w firmie Bellhops, specjalizującej się w przeprowadzkach. W sobotę planowano jego pierwszą zmianę ze zleceniem do realizacji. Wtedy stała się straszna rzecz. Zepsuł się samochód Waltera, stary Nissan Altima. Tymczasem pierwsze poranne zlecenie było w miejscowości Pelham, oddalonej o ponad trzydzieści kilometrów. Student chciał pożyczyć samochód od przyjaciół, a potem od swojej dziewczyny, ale każdy miał już plany. Nikt mu nie pomógł. Facet spojrzał więc na mapę i wyliczył, że jeśli wyjdzie z domu około północy, z małą przerwą na coś do jedzenia, dotrze pieszo w wyznaczone miejsce o ósmej rano. Przed podróżą postanowił przespać się kilka godzin. O czwartej rano był już dwadzieścia cztery kilometry od domu. Bolały go nogi, chciał więc usiąść na poboczu. Albo, jeszcze lepiej, położyć się i nie ruszać ani rękami, ani nogami. Wiedział też, że jest za daleko, by zawrócić. Było więc tylko jedno wyjście. Iść dalej, bez przystanków. Dlatego Walter na zmianę szedł, biegł i łapał oddech, ale z każdą minutą wyraźnie zbliżał się do celu. Przejeżdżający drogą patrol policji zainteresował się czarnoskórym mężczyzną, idącym poboczem o tak wczesnej porze. Funkcjonariusze zapytali Waltera, dokąd zmierza i początkowo nie do końca wierzyli w jego odpowiedź. Później jednak postanowili mu pomóc. Zabrali go do najbliższej jadłodajni i kupili śniadanie. Niestety w międzyczasie otrzymali wezwanie i musieli odjechać. Walter po posiłku poczuł, że będzie mu trochę łatwiej i znów wyruszył w drogę. Do Pelham miał już tylko kilka kilometrów. Po chwili podjechał do niego radiowóz, ale inny niż poprzednio. To tamci policjanci przekazali przez C B Radio, że drogą ponad dwudziestu pięciu kilometrów idzie do pracy młody, czarnoskóry mężczyzna i można mu pomóc. Rzeczywiście, funkcjonariusze zawieźli mężczyznę na miejsce. Gdy już o szóstej trzydzieści właścicielka domu zobaczyła przed budynkiem radiowóz z włączonymi kogutami i wysiadającego z niego faceta w towarzystwie dwóch policjantów, była zaskoczona. Wysłuchała jednak całej historii.
Jenny Hayden Lemmy opowiedziała o niesamowitym studencie na swoim profilu na Facebooku. Dowiedziała się, że chłopak pochodzi z Nowego Orleanu. Gdy słynny huragan Katrina zniszczył jego dom, musiał przenieść się z matką do Alabamy. Klientka i Walter wypili razem kawę, a potem kobieta dała mu możliwość odpocząć, zanim na miejsce nie przyjechali inni. On jednak od razu zaczął rozkładać i przenosić meble. Lemmy spodobała się wytrwałość studenta i jego poważne plany na przyszłość. Post Jenny na Facebooku zyskał duży rozgłos. Pewnego dnia o tych wydarzeniach dowiedział się prezes firmy Bellhops, Luke Marklin. Wydawał się zaskoczony, ale i zadowolony, że nowy pracownik tak poważnie podszedł do swoich obowiązków i kultury korporacyjnej firmy, a w żaden sposób się nie wywyższał. Walter otrzymał podziękowania na stronie internetowej firmy oraz na osobistym profilu prezesa na Twitterze. To był jednak dopiero początek. Artykuł o Walterze pojawił się też na stronie policji z Pelham. Czasem właściciel firmy Bellhops postanowił osobiście odwieźć chłopaka, przejeżdżając ponad czterysta kilometrów z Tennessee. Walter dostał zaproszenie na osobiste spotkanie z prezesem. Na miejscu, poza samym Marklinem, pojawili się także policjanci i dziennikarze z kamerami. Prezes podziękował studentowi, bo dzięki jego zachowaniu wzrosła pozytywna ocena całej firmy. Prezes wyjął z kieszeni kluczyki od swojego samochodu, prawie nowego Forda Escape, i powiedział: Praktycznie nie jeździłem tym samochodem. Myślę, że potrzebujesz go bardziej niż ja. Walter był w szoku i z wielkim trudem powstrzymał łzy. Przed odjazdem prezes powiedział jeszcze, że poznając historię Waltera, rozpoczął zbiórkę na portalu GoFundMe na meble i naprawę jego starego samochodu Nissana. Planował zebrać dwa tysiące dolarów, a tymczasem na rachunku było już trzydzieści sześć tysięcy. Walter chciał tylko udowodnić sobie samemu, że nie ma rzeczy niemożliwych, a najważniejsze jest uporczywe dążenie do celu. Równie istotne było, by dotrzymać słowa i nie narazić reputacji firmy, w której pracował. Niesamowita niespodzianka od prezesa była dla niego czymś fantastycznym, co zapamięta do końca życia. Jeśli jesteście pracowici i marzycie o sukcesach zawodowych, nie wahajcie się dużo uczyć i dużo pracować. Podejmowane wysiłki na pewno zwrócą się Wam z często zaskakującym, pozytywnym skutkiem. To wszystko na dziś. Jeśli Wam się podobało, możecie udostępnić to wideo i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach. Do zobaczenia wkrótce!